Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moi drodzy. Witam Was bardzo serdecznie i ponownie pozdrawiam. Dość często ostatnio się widzimy. Piotr Krenig oczywiście z tej strony. Jeżeli gdzieś tam po drugiej stronie jesteście, to oczywiście proszę Was, dajcie znak życia. A jeżeli będziecie oglądali troszeczkę później, to tym bardziej dajcie znak życia. O jakiś miły komentarz też się uśmiecham, a wierzę, że to, co ode mnie usłyszycie, jak zwykle uznacie za wartościowe, a jeżeli nie uznacie za wartościowe, no to komentarza nie będzie, to też dla mnie będzie jakiś znak. Pewnie zastanawiacie się, co tu robię w górach. Tak prawdę mówiąc, za mną tradycyjnie widać Skrzyczne, ta wieża telewizyjna to Skrzyczne, najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego. No i pewnie zastanawiacie się, czy gdzieś łaziłem po górach, ale pewnie od razu włącza się Wam pytanie, no skoro jestem w miarę czystej koszuli, no to pewnie niezbyt stosowny ubiór do chodzenia po górach. No i właśnie jest pewna analogia do biznesu, w szczególności do marketingu sieciowego, o której chciałem Wam powiedzieć i ma to związek właśnie z tym, co dotyczy gór. Pamiętam lata temu i pewnie ci z Was, którzy chodzicie po górach, macie podobne obserwacje, ale lata temu już zauważyłem i nadziwić się nie mogłem, jak to chodząc na przykład po Tatrach, spotykałem osoby niestosownie przygotowane, na przykład w klapeczkach. Pamiętam taką scenę, do dzisiaj mi to, kiedy zamknę oczy, się przed oczami pojawia. Jak schodziłem z Orlej Perci, to najtrudniejszy podobno szlak w Tatrach i ktoś wchodził na zawrat od dołu i zobaczyłem na dzień dobry takie pazury kolorowe, ładnie pomalowane, a potem ukazała się cała postać miłej dziewczyny w takich, najogólniej mówiąc, klapeczkach. Oczywiście, że każdy, kto ma trochę oleju w głowie, powie, że ta osoba się nieodpowiednio przygotowała do wchodzenia w góry. Kiedy chodziłem później trochę na wyższe góry, to przygotowywałem się dość długo. Mam na swoim koncie zaliczony Kilimandżaro i Mont Blanc, czyli co nieco na ten temat wiem, chociaż oczywiście to żadne szczególne wyczyny. No i teraz, moi drodzy, jaka jest analogia do marketingu sieciowego, czy w ogóle do jakiegokolwiek biznesu? I jaka jest największa wada tegoż właśnie marketingu sieciowego? Otóż analogia jest dość prosta. Kiedy chcemy wchodzić na wyższe góry, na wyższe szczyty, to musimy się do tego przygotować, kupić dobre buty, przygotować się kondycyjnie najlepiej, pewnie kupić jakiś plecak, jakąś kurtkę, no ubrać się jak trzeba.
No a jak jest w marketingu sieciowym i jaka jest jego największa wada? Ano jego największą wadą jest to, że ten biznes tak mało kosztuje. Tak prawdę mówiąc, można mieć wrażenie, e, oglądając różne hasła w stylu idziemy na szczyt, że ktoś, kto te hasła głosi, niespecjalnie ma pojęcie, co głosi. No bo, moi drodzy, ta wada, że ten biznes tak niewiele kosztuje, jest wadą arcypoważną. Ludzie bagatelizują przygotowanie. Ludziom się wydaje, że tak z marszu zaczną robić karierę w nowym dla siebie biznesie i nie uznają za stosowne, żeby zainwestować we własne przygotowanie, żeby pojechać na takie czy inne szkolenie, kupić taką czy inną książkę, zainwestować czas, energię, jakieś zasoby, przyznajmy dużo skromniejsze zasoby niż w jakimkolwiek innym biznesie. Jako przedsiębiorca tradycyjny mogę co nieco na ten temat również powiedzieć i pewnie każdy z Was, kto jakikolwiek biznes wymagający nakładu prowadzi, wie, że te nakłady są bardzo często takim szczególnym kopem do pracy. Czyli innymi słowy, kiedy ktoś uruchomi sklep i w ten sklep zainwestuje kilkaset tysięcy, to będzie pracował dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby ta inwestycja mu się opłaciła. Prawdopodobnie przez wiele, wiele miesięcy mu się nie zwróci ta inwestycja i życzyć mu możemy, żeby się wróciła kiedykolwiek. A w marketingu sieciowym, kiedy ktoś zainwestuje na przykład w najtańszy pakiet startowy rzędu, o ile mi wiadomo, kilkuset złotych i kiedy mu się mówi, że jedyne co powinien robić, to dzielić się dobrą nowiną z innymi, używać produktów za, nie wiem, trzysta, czterysta czy pięćset złotych miesięcznie, to bardzo często usłyszymy, że no tak, ale to wymaga tych kilkuset złotych miesięcznie, ale to wymaga zapisania się i zainwestowania kilkuset złotych, a nie daj Boże kilku tysięcy. No tak, ale to wymaga przeczytania czegoś mądrego, a to, to wymaga pojechania na takie czy inne szkolenie. Więc moi drodzy, ja e, apeluję do tych z Was, którzy działacie w tym biznesie, którzy chcecie tworzyć swoje struktury, abyście stosowali jakiś filtr. I tym filtrem jest uważne obserwowanie, czy twój nowy kandydat jest gotów zainwestować w siebie.
Czy jest gotów pojechać na takie czy inne szkolenie, które mu rekomendujesz ty lub rekomenduje twoja firma? Czy gotów jest używać produktów, jeżeli masz oczywiście jakieś warte używania produkty, a zakładam, że tak. Czy on jest gotów, nie wiem, kupić nowe buty, żeby wyglądać po biznesowemu, bo na przykład nie zwykł się w biznesowym stylu ubierać. Czy jest gotów, kiedy zaprasza kogoś do kawiarni, postawić temu komuś kawę i zachować się porządnie. Moi drodzy, kiedy często mówię o tym, że powodem do mojego sukcesu albo takim jednym z głównych motywów i powodów do sukcesu, które już na początku osiągnąłem w swojej działalności, był, był pewnego rodzaju przymus. Ten przymus polegał na tym, że ja wiedziałem, iż jeżeli chcę się tego biznesu nauczyć, to muszę co dwa tygodnie przejechać trzysta kilometrów z Poznania do Warszawy, gdzie odbywały się regularnie seminaria budowy biznesu i słuchać na tych seminariach tego, co da mi później łatwiejszą możliwość poruszania się w tym biznesie. Mało tego, wiedziałem, że kiedy będę miał jakiegoś kandydata, to nie mogę go samopas na to seminarium wysłać, a samemu siedzieć w domu i oglądać telewizor albo robić cokolwiek innego, może bardziej pożytecznego. Wiedziałem, że muszę pojechać z nim, że na przerwach muszę z nim rozmawiać, że muszę mu wyjaśniać to, czego być może podczas wykładu nie usłyszał. I tak powielokroć uczestnicząc w tych seminariach, nie tylko, że nasiąknąłem tym, co tam mówiono, ale później potrafiłem sam mówić dokładnie w podobny sposób. A później, kiedy te seminaria prowadziłem, to widziałem, że ten mechanizm sprawnie działa. I dlaczego Wam o tym mówię? I do czego oczywiście Was chcę w tym miejscu zachęcić? Otóż, moi drodzy, w ten weekend ósmego i dziewiątego poprowadzę modelowe, naprawdę modelowe seminarium budowy biznesu. I bardzo się cieszę, że już sto sześćdziesiąt osób uznało, że warto zainwestować te prawie trzysta albo około trzysta złotych, żeby zyskać wiedzę, która jest wynikiem dwudziestu pięciu lat moich doświadczeń i wielu lat doświadczeń innych prowadzących. Mówię oczywiście trochę z przekąsem, bo rzecz jasna, że gdyby ktoś wiedział, że wchodząc tam na szczyt, będzie miał piękny widok i bardzo wiele zyska, to kupiłby sobie te porządne buty, wybrałby się w drogę i nie zważając na przeciwności losu, czasami na brzydką pogodę, nie zważając na to, że być może tego dnia jest dobry program w telewizji, po prostu piąłby się w górę. Więc moi drodzy, kiedy usłyszycie hasła na facebookowych ścianach idziemy na szczyt, to miejcie trochę dystansu do tych haseł, bo często są to tylko i wyłącznie puste hasła. Po owocach się ocenia i kiedy ktoś jest odpowiednio przygotowany do tego pójścia na szczyt, to jedyne, co można wtedy robić, to przyłączyć się do niego i iść z nim, bo kiedy ktoś jest przygotowany, to mamy duże prawdopodobieństwo, że z nim na ten szczyt zajdziemy. A ja wam, drogie koleżanki i koledzy, chciałbym życzyć tego, abyście się przygotowywali. Nie tylko w postaci takiego seminarium budowy biznesu, bo oczywiście z racji tego, że je prowadzę, no to będę o nim mówił, ale pewnie w waszych firmach jest wiele różnych innych wartościowych wydarzeń, korzystajcie z tego. Nawet jeżeli już byliście dziesięć razy, korzystajcie jedenasty, dwunasty, piętnasty raz, bo będziecie może kiedyś mogli na pamięć wyrecytować to, co wielokroć usłyszeliście ze sceny i być może to właśnie okaże się waszą siłą i waszym głównym kapitałem. A przygotować się i zyskać wiedzę, cenną wiedzę, pozwoli wam później wyłapywać błędy waszych współpracowników, takie błędy, od których się roi, tak jak a propos już mówimy o tych błędach i o tym, dlaczego się ludzie poddają i czym się chcę podzielić. To znowu takie wydarzenie, których tak naprawdę ostatnio spotkało mnie całkiem sporo. Otóż znów zaczęło się roić, a tak nawiasem mówiąc piję i nawiązuję do pewnego live'a, albo może nawet dwóch live'ów, które już swego czasu wyemitowałem. To były live'y, o ile pamiętam, zatytułowane Kto uczy takich bredni. A mówię tutaj o niektórych koleżankach i kolegach, którzy działają tylko i wyłącznie w oparciu o social media. Otóż zdarza się, że ktoś do mnie, kolokwialnie mówiąc, smali cholewki. <laughs> I to smalenie cholewek często polega na tym, że ktoś zaczyna dialog, dialog facebookowy ze mną od hasła: Cześć Piotr, fajnie, że jesteśmy znajomymi, masz ciekawy profil, czym ty się zajmujesz? Więc moi drodzy, ja zwykłem wtedy odpowiadać, że skoro mam ciekawy profil, to prawdopodobnie na podstawie czegoś tak uważasz, więc pewnie e, powinnaś czy powinieneś wiedzieć, czym się zajmuję, e, no bo trąbię o tym chyba codziennie.
No i wtedy pada takie, taka wymijająca odpowiedź, no tak, coś tam masz wspólnego z marketingiem sieciowym. I oczywiście moje jedno spojrzenie wystarcza, aby zobaczyć, że osoba, która ze mną się próbuje komunikować, działa w takiej czy innej konkretnej firmie marketingu sieciowego. Czasami bywam w takich okolicznościach trochę złośliwy i odpisuję coś w tym stylu, że jestem prezesem kilku firm, po dwudziestu sześciu latach działalności w marketingu sieciowym, jestem niezależnym ekspertem, no i może coś jeszcze miłego na swój temat. Co mnie ostatnio zastanawia, to jest nasza końcówka naszej rozmowy. Osoby, które w ten sposób się próbują komunikować, już nigdy więcej się do mnie nie odzywają. Dlaczego? Czy poczuły się urażone? Czy po prostu głupio wyszło? A dlaczego głupio wyszło? Czy dlatego, że te osoby świadomie popełniły błąd? Nie. Ktoś je tak nauczył. Ktoś je tego nauczył. Ktoś nauczył te koleżanki i kolegów po prostu robić głupie rzeczy. Więc, moi drodzy, przygotowanie do biznesu to materia wielopłaszczyznowa. To nie tylko ubranie odpowiednich butów, tak jak z chodzeniem po górach, to nie tylko przygotowanie się takie czysto sprawnościowe, tak, ale to przede wszystkim takie wewnętrzne pragnienie, aby zostać w tym biznesie profesjonalistą. A jeżeli ktoś będzie mówił, że tu wystarczy się do tego biznesu zapisać i hura, podnosimy sztandar, idziemy na szczyt, to niech się nie dziwi, że ludzie do tego biznesu wchodzą i wychodzą. I niech się nie dziwi, że potem opinia o tym biznesie jest taka, jaka jest. No ale będziemy nad tym pracować, obiecuję, przez kolejne lata. To moje zadanie. A z tymi z Was, z którymi się spotkam już jutro, jutro, tak, jutro, jutro, jutro jest środa i we środę poprowadzę webinar o tym, jak budować biznes na zimnym rynku. Mam w tej materii spore doświadczenie i to, żeby było jasne, nie tylko w marketingu sieciowym, ale w biznesie tradycyjnym. Będę Wam mówił o chodzingu, będę Wam mówił o nawiązywaniu zimnych relacji, sprawiania, aby te relacje były ciepłe i wielu, wielu innych cennych doświadczeniach i podzielę się tym, czym się można podzielić w ciągu godziny z hakiem. A kto chciałby paręnaście godzin z hakiem wspólnie ze mną spędzić, to oczywiście musi kupę kasy zainwestować i kupić sobie bilet na sobotę i niedzielę, ósmego dziewiątego kwietnia. Ale to będzie bardzo opłacalna inwestycja. Będzie mi miło z Wami się spotkać, czy tym, tymi z Was, którzy będziecie jutro, czy tymi z Was, którzy będziecie i jutro, i w sobotę i niedzielę, a być może niektórzy z Was, ci najodważniejsi, za tydzień dwunastego czerwca. Między dwunastym a piętnastym czerwca zechcą popracować ze mną nie godzinę, nie kilkanaście godzin, ale cztery dni na warsztacie mistrza profesjonalnej rekrutacji, bo ten warsztat ostatni w tym wydaniu będzie miał miejsce właśnie między dwunastym a piętnastym czerwca. O ile wiem, dwa czy trzy miejsca jeszcze są, więc może to będzie dla Ciebie właściwy czas i właściwa inwestycja. Pozdrawiam Cię serdecznie, Piotr Krenig i moi drodzy, patrzcie na to, kto czego uczy i żeby nie uczył głupot. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.